Siemanko, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj ponownie ja, Kemol, nikt inny. Goszczę was na stronce oczywiście CSGO Skins, na której z kodem KEMOL wiadomo co, wy dobrze to wiecie, tak? 2 zł i 10 groszy na start dla nowych użytkowników i 10% więcej przy doładowaniu. Co więcej, jak wpłacacie sobie z kodzikiem KEMOL, macie szansę wygrać tutaj takie skinki o wartości, ojej, ile tu jest? Z 3000 zł? Tak, wystarczy, że wpłacisz tutaj na przykład minimum dwie dyszki, tutaj minimum 14, 15 i tak dalej. Tutaj macie uczestników, dziękuję za wpłatę, tutaj widziałem, dziękuję za wpłatę, tutaj widziałem Shiro, Mumimek, dzięki, dzięki, Homos Commandos i o, tutaj, no nie wiem, kto tutaj jeszcze. Dziękuję wam wszystkim, że używacie kodu. Jeżeli używacie kodu i tego nie wiecie, to możecie sobie na transakcjach robicie sobie, wrzucacie sobie transakcje na Discorda, którego macie przypiętego w opisie, zakładka CSGO Skins i zgarniacie sobie bilety na to, żeby wziąć udział, żeby wygrać sobie AWP. 1000 zł <coughs> dzisiaj na moim koncie. Nowe skrzyneczki Trick or Treat. Tak, z okazji zbliżającego się Halloween mamy tutaj Witch Brew Case, Brew, to, aha, Brew, ok, czyli mamy tutaj brew wiedźmy, bo Witch to jest wiedźma, jak dobrze wiecie. 126 zł, na klika trzy takie skrzyneczki, stestujemy sobie, jak to tu wygląda. Pulse, White Belly i Melon Drama, czyli dramat. Ech, ostatnia, ostatnia broń nam to podsumowała bardzo dobrze, ale to nie znaczy, że powinniśmy się załamywać, ponieważ nie od razu Rzym zbudowano. Voodoo Case'ik, co my tutaj mamy? Butterfly Gamma Doppler, Phase trzeci, bardzo fajny skinek. Co prawda szansa nie za duża, tak? Ale ile kosztuje z dwie dyszki? 26, 24, w zależności od stanu. Imperial Plate, rękawice Crimson Wave, Gamma Dopplerek kolejny. Mało skinów ogólnie w tej skrzynce chyba, co? Jakoś wydaje mi się zawsze, że jest ich jakoś bardzo dużo, a tymczasem widzę tutaj niedostatek tych skrzyneczek, dlatego Voodoo Case'a sobie spróbujemy dziabnąć za stóweczkę i zaraz przejdziemy sobie do bitew, bo jak widać nie wychodzi nam, ale skoro tak <laughs> 5 zł. 5 zł. Nie jest to dobra wróżba. Pumpkin Case'a zostawimy sobie może na koniec, może na bitewkę. Mam jeszcze Astro Case i Gummy Bear. Case'y do potestowania, a także Zombie Escape, ale to już testowaliśmy. W takim razie bitewka, skoro tak nam daje, trzeba to wykorzystać, daje, czyli przeciwieństwo tego, tak? Czyli właśnie wręcz przeciwnie, chcę tutaj uśpić moich przeciwników, dlatego Astro Case w ilości sztuk 3, do tego 3 razy Gummy Case i niech będzie brew wiedźmy.
Underdog 310 zł koszt tej bitewki. Dodajmy bota Rosso. O, Murarz do nas dołączył. Oby go nie zamurowało. Oby go nie zamurowało przypadkiem. O, już dostaliśmy w ogóle, już 2000 punktów zgarnąłem. 2080. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, podoba mi się to. Tak samo jak mi się podoba rezultat aktualnie tej bitwy, ponieważ nasi przyjaciele Rosso oraz Murarz, Rocket Popy po 15 zł, tutaj kolejny kwas dla mnie, czyli Enforcer 18 zł na moim koncie, tymczasem Murarz 160, powodzenia Ci mordeczko w wygraniu tej bitwy. Myślę, że masz bardzo małe szanse, jeśli o to chodzi. Dla nas Wicked Stick to się... A, sick, okej. Choroba jakaś. Co to jest Wicked? Wicked. Oj, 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 poczekaj, bo Wild Child nam tutaj troszkę psuje. Do Rosso 3 dyszki tylko brakuje. No ale brew chyba mnie nie zawiedzie, no to nie kosztuje na <laughs> Pychotka. Można tak to skwitować tą bitewkę. Okej, może sobie dołączymy tutaj do jakiegoś oponenta. Tutaj 800 zł to może lepiej nie, bo nawet tyle nie mamy. Na dwóch nawet się nie udało nam dołączyć. Tutaj za 69, no dobra, a spróbujemy. A może na Jesterku? Coś to jest do zgarnięcia. 111, 1300 i 1300. Bardzo fajne skiny. Witam cię. Dam ci tutaj jakąś emotkę nawet. A dam im fakera, a co tam? Ego, tak? Trzeba na ego wjechać. 25 zł dla nas. Super. O, i ten Famas, 3 dyszki. Super bitewka, 3 dyszki w plecy. 1400, kurde, kto tutaj kręci? To ten murarz jest taki dobry? Mhm. No ładnie. No ładnie, no dobra. 2 na 2, 2 na 2 trzeba stestować na underdogu. Uuu, mogę nawet swoje miejsce. No to ja w takim razie chciałbym dołączyć tutaj, w to miejsce. Potestujemy te skrzynki Wicked Case. A, Witch Breath, sorry, sorry. Brewka wiedźmy. Dokładnie tak. Do tego... No nie no, Pumpkina nie chcę chyba wrzucać już. Może na koniec. Ale voodoo jak najbardziej. Voodoo jak najbardziej. Tryb underdog. Poprosiłbym, żeby jacyś kompanii dołączyli do nas. I samo jak zwykle z największym win rate'em. Czy to przypadek? Czy to przypadek? Mogłem go w takim razie dać do mnie, do ekipy. Na razie zaczynamy kiepsko. Kiepsko, ale wiedźma bardzo ładnie w ogóle oddała. Trzeba jej tu napomnieć. Oj, Hyper Beaścik, super Emily. My się dobrze zawsze dogadujemy, ale poczekaj, bo teraz Hyper Beast dla niego. Aha, bo okej, no tak, bo Emily sobie...
Jakby to skwitować? Chyba nie mam za bardzo na to żadnego skwitowania. 250 zł. No ja bym zrobił tak. Ten Voodoo Case bardzo mnie kusi. Pumpkin, przepraszam, Pumpkin. 270, no właśnie, czyli trzeba trochę <laughs> zarobić na niego, bo nawet tyle nie mam. W takim razie wiedźmowy case na trzech, standard tym razem. Pach, miejsce środkowe i zagramy na odważniaka, czyli oj. Czyli dodamy sobie bota Isamu, który ma jak zwykle najwyższy współczynnik zwycięstw. Jednak nie, bo Zenek Martyniuk sobie do nas wbija. Jak to będzie wyglądać? Klipa. A to underdog. O, a ja nie chciałem standarda dać przypadkiem? <laughs> No tak. O! No proszę bardzo, a chciałem powiedzieć, że i tak to nie ma żadnego znaczenia, bo nieważne jaki scenariusz, i tak jest przegrywający, ale skrzyneczka poszczęściła nam się. Przejdziemy teraz do zwycięzcy poprzedniego odcinka. Ogólnie chciałem wam też podziękować, bo naprawdę bardzo dużo komentarzy zostawiliście. 25? To się nie zdarza. To się nie zdarza. Fajny też odcinek wleciał ogólnie. Z dwóch dyszek też można coś fajnego pokręcić. Pick a winner. Fawoksu CS-iarz. CS-iarz, tak. CS-iarz wiadomo. Zobaczmy tylko, czy ma trade linka. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Inferno Clutch 1 versus 4. Teraz będziesz mógł robić coś takiego z bronią, którą wygrałeś właśnie na tym odcinku. Gratuluję Ci, kolego. A my przechodzimy do ostatniej bitwy. No, mam nadzieję, że nie ostatniej. Mam nadzieję, że nie ostatniej, ale pewien głos mi mówi w mojej głowie, że będzie to ostatnia skrzynka. Skinkiem dla Was będzie zaraz wylosowany. Zaraz wylosuję jeszcze skinka. O! Entschuldigung. Dobra, czekajcie. Bo ja tu tak gadam i zgarniam sobie pysznie. Pał, pał, pał. Dobra, odrabiamy. Szczerze? To będzie największy comeback w historii tej strony. 500 zł. Patrzcie to. Kurde. Dobra, pumpkin. Cursed. I witch. I wiedźma. I wiedźma. I na trzech. I na standardzie tym razem. Dawaj to. Dawaj to, piękną odbitkę robimy. Pach. I sam. A, na odważniaka lecimy. Hop, 3, 2, 1. Bungee. Job, o, co za...
Aj! Apep kurs! Oczywiście. Oczywiście, kuźwa, no i po. Jak zwykle. Jak zwykle. Comeback byśmy zrobili, tylko że zły tryb. Czyli znowu odcinek wygrany, tak. Nie ma co tutaj dużo mówić. No, odcinek znowu na proficie. Po prostu trzeba było zmienić tryb. Skinka dla was. Dobra, skinek dla was. Yeti Camo w stanie Minimal Wear. Nowy skinek, stosunkowo nowy. Mniej więcej nowy, ale jakbyście chcieli wygrać, pamiętajcie, łapka w górę, komentarz i hasło, które chciałbym, żebyście zawarli, to na przykład wasz ulubiony dzień tygodnia. Trochę błahe, ale czasem trzeba. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.